No to co? Lecimy na drugi tydzień vacation. Morze. Ale piękna bateria przyszła, ja pierdzielę, to jest życie, jak w Madrycie. Kuźwa, kolunie, tak wakacje czas zacząć. Wakacje. Oj, i kto to pierdoli? Ale to jest pyszne jedzonko, Boże. Wow, ale glona. Ale pięknie, pierwszy widok morza w tym roku. Mam mokro w kroku. A tam, szwagier, pijemy coś? <laughs> Zełuj, zełuj do końca! Może to nie jest stegna, ale jest kubek z żabki z cytrynówką. <laughs> Jak ja bym tam podeszła, to nie wiem, czy bym tak samo nie zrobiła. Bym się tak wypierdoliła do tyłu, żeby kurwa tylko kurz szedł. Batajki, laska psa, batajki stracone. Hej ho, hej ho, do Dina by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Byłam se dziś w Dino, kupiłam wino, wino, winogrona, no. Jutro idziemy na zapięty. Same węgle pyszne. Powiem wam, że pogodę trafiliśmy drucik. Po prostu drucik. Normalnie, słuchajcie, madafaka, tak zimno, że idę coś zeżreć. Zapiekaneczkę bym sobie zjadła. Uwielbiam duże rozmiary. Do tańca cię zapraszam! Baby. Piszecie mi, że chyba u mnie chłodno. Chłodno to było na początku lipca wieczorami, teraz jest piździ w chuj! Dzisiaj sobie obiecałam, że wypiję jedną butelkę wody. Jak na razie wypiłam dwie butelki piwa. Ale mam żebro. Ostatni dzień, ostatnia noc i drinki lecą, totalny szok. This is very big shark.
Czemu ja jestem taka narażona na to, że ja tak kocham jeść? Golonko? Golonko. Czemu ja jestem taka narażona na to, że ja tak kocham jeść? Golonko? Golonko. Dzisiaj obiecałam mojemu staremu, że zamienię się w jakiegoś zwierzaka. Postanowiłam, że będę krowa. Będzie. Ostatni leży plaży i do domu.